Cześć kochani! Dzisiaj moją pacjentką jest Kasia, która jest tutaj z nami obecna na fotelu. Kasia zgłosiła się do mnie celem delikatnego powiększenia ust i nawilżenia ust. Mówi, że faktycznie usta są trochę bardziej suche, popękane i też chciałaby je bardziej odświeżyć.
Cześć, nazywam się Kasia. No moim głównym takim, powiedziałabym, może nie problemem całkiem, ale zauważyłam, że z wiekiem, i mam to chyba po mamie, w kącikach mi się zapadają usta i tak jakby mi się chowały właśnie. A ostatnio od kilku tygodni właśnie zauważyłam takie mocne przesuszenie na ustach.
Dobra, także będziemy sobie z tym dzisiaj radzić sobie. Do powiększenia ust, jak wiecie, używamy kwasu hialuronowego, który nie tylko delikatnie powiększy, ale też właśnie da to takie nawilżenie. Popracujemy nad delikatnym powiększeniem, czyli wielkością ust, ale tak samo przy tych kącikach, żeby trochę je bardziej wywinąć do góry i zrobić taką, powiedzmy, półeczkę, żeby faktycznie się tak nie zapadały. I taki będzie nasz dzisiejszy plan. Chciałabym teraz z Wami ocenić usta Kasi, tak jak to zwykle robię sama w gabinecie. Zwykle to robię sobie, powiedzmy, w swojej głowie według mojego schematu, a dzisiaj chciałabym to zrobić dla Was, z Wami, więc spójrzmy się na usta Kasi. Przede wszystkim w kroku pierwszym patrzymy na objętość ust, na to, jaka jest ich wyjściowa wielkość i właśnie na to, co możemy jakby uzyskać przy powiększeniu ust. Widzimy, że górna warga jest bardzo cieniutka. Chcemy ją tak jakby odwinąć, wywinąć troszeczkę do góry, żeby pokazać więcej czerwieni wargowej. W przypadku wąskich ust to jest taka mała pułapka, bo nie możemy podać za dużo preparatu na raz, żeby ten kwas jakby nie dociążył tych ust. Chcemy, żeby je wywinąć, a nie chcemy, żeby one potem spadły, żeby były takie mniej widoczne. Więc faktycznie tutaj wszystko często dzieje się na raty. W przypadku węższych, bardziej schowanych ust robimy czasami nawet dwa zabiegi, tak w odstępach miesiąca do 3 miesięcy, żeby te usta pokazać bardziej. Ale to u pań, które chcą mieć ten efekt takiego powiększenia większego, u Kasi chcemy delikatnie tylko te usta bardziej pokazać. W punkcie drugim patrzę sobie na symetrię i ewentualne asymetrie na ustach. Patrzymy zarówno na proporcje między górną wargą a dolną wargą. Te proporcje są takie, że górna warga powinna stanowić 1/3 jakby całej objętości tutaj ust, a dolna warga 2/3 objętości ust. I u Kasi widzimy, że tak jest. Górna warga jest troszeczkę węższa, dolna jest mniejsza i tu jest wszystko pięknie. Później patrzymy na ewentualne symetrie, asymetrie, jeśli chodzi o stronę prawą i stronę lewą w spoczynku. I tutaj też widzimy, że jest elegancko. W punkcie takim trzecim, na które też patrzę, to jest praca ust podczas mówienia, podczas uśmiechu, podczas robienia dzióbka. Podczas mówienia to już często mamy załatwione wtedy, kiedy ja, załatwione, tak nieładnie powiem, wtedy, kiedy prowadzę z Wami wywiad. Wtedy patrzę, jak do mnie mówicie, jak pracujecie całym aparatem mowy. Później patrzę na Wasze usta w uśmiechu. Uśmiechnij się może do kamery. Pięknie. Dobra. Teraz wyszczerz zęby. Pięknie. A teraz poślij buziaka, całusa wszystkim. Tak jest, super.
I tutaj też właśnie patrzę na całe mięśnie dookoła ust, jak one sobie pracują. Czy na przykład nie ma nadmiernie aktywnego mięśnia okrężnego, co może spowodować ewentualną migrację preparatu poza czerwień wargową. Wtedy właśnie na to wszystko sobie patrzymy i jeśli taki mięsień jest za bardzo aktywny, wtedy też trochę inaczej skupiam się na podaniu preparatu, żeby tej migracji, no żeby po prostu jej nie było. <laughs> W przypadku ust, które już były kiedyś powiększane, kiedyś były modelowane, tutaj też właśnie patrzę, czy nie ma migracji już teraz poza czerwień wargową, czy do tej białej części, czyli powyżej czerwień wargowej, albo do środka, do śluzówki. U Kasi to jest pierwszy raz, więc tego problemu nie ma, ale w przypadku ust powiększanych kiedyś już wcześniej takie sytuacje się zdarzają. I jeśli jest taka migracja, zanim ponownie powiększymy usta, ten stary jakby depozyty kwasu hialuronowego trzeba po prostu usunąć, trzeba rozpuścić, zanim podamy nowy preparat. W punkcie czwartym oceniam sobie usta z profilu. Patrzymy, jak jest pokazana górna warga względem dolnej wargi, ale zarówno też jak jest w całej takiej linii od nosa tutaj do bródki. Czy ta projekcja nie jest cofnięta, czy nie jest za bardzo też do przodu, jaka jest proporcja tej dolnej i górnej i dolnej wargi, czy nie trzeba na przykład popracować bardziej nad projekcją do przodu, jeśli chodzi o górę, czy do przodu, jeśli chodzi o dół, tak żeby to wszystko było tutaj ładnie, wszystko spójne. U Kasi tutaj z tym problemu też nie ma, więc generalnie wszystko skłania się do tego, że po prostu pacjentka idealna do delikatnego powiększenia ust. I w punkcie piątym, w zasadzie ostatnim, to już sobie zrobiłam przed tym nagraniem. Sprawdzam sobie całą jamę ustną, też stan tutaj podporowy kości zębów, jak to wszystko, jaka jest podpora, co takie rusztowanie powiedzmy dla tych ust, to jest rzecz numer jeden. Rzecz numer dwa, czy właśnie ewentualne migracje do śluzówki, ewentualne anomalie, czy widoczne duże żyłki, tętniczki, naczyniaki wewnątrz jamy ustnej na śluzówce, a także to, na co patrzę. W przypadku Kasi też tego problemu nie ma, ale jeśli mamy tendencję do opryszczek, każda opryszczka, która nam powstaje na ustach, może spowodować taki deficyt w konturze, deficyt kolorów w ustach i tego nie naprawimy za pomocą kwasu hialuronowego. Tutaj nam przychodzi z pomocą tylko makijaż permanentny, żeby tą czerwień jakby tak sobie dorównać. Często jest tak, że są takie rzeczy na ustach, których nie widzicie wcześniej, bo się po prostu na to nie patrzycie, nie szukacie każdej najdrobnej zmiany na ustach, a po zabiegu przyglądacie się sobie bardzo często do lusterka i szukacie właśnie, co tam się dzieje po zabiegu i wtedy widzicie takie drobne deficyty koloru, albo na przykład takie białe, drobne plamki, które od wewnątrz jakby przy śluzówce jamy ustnej na wargach, które są naturalnym znaleziskiem. Większość z nas takie rzeczy ma, to są przerośnięte gruczoły łojowe, które po prostu nie widzimy wcześniej. I tutaj znowu makijaż permanentny, żeby to wszystko zamaskować. Kwasem hialuronowym tego nie zamaskujemy i nie zlikwidujemy. U Kasi takich rzeczy nie ma, więc tutaj jest, tak jak mówiłam, Modelka idealna. Na koniec części takiej teoretycznej dwa pytania, na które najczęściej Wam odpowiadam, to jest tak, ile mililitrów kwasu podajemy do ust? Powiem Wam tak, przy jednym zabiegu nie podaję nigdy więcej niż 1 mililitr, ale to też nie jest tak, że ja wiem, ile tego preparatu teraz u Kasi podam. Nie wiem, może to być 0,5, może to być 0,6, 0,7, 0,8. Zobaczymy, ile tego preparatu, powiedzmy tak ładnie, że sobie wejdzie w te usta. Ja na wszystko patrzę tu i teraz podczas zabiegu, patrzę, jak te usta reagują, jak one się powiększają, jak się odwijają i reaguję tu i teraz. Nie mogę tego zaplanować, że to będzie tyle i tyle i koniec. Albo że podam cały mililitr i będę go wciskała na siłę. Nie. Patrzę sobie na usta, patrzę, jak reagują. Ma być dobrze, macie być piękne, macie być naturalne. I to jest priorytet numer 1 i w zasadzie priorytet jedyny, jeśli chodzi o te powiększanie ust. Druga sprawa to jest to, jaką metodą będę powiększać te usta. I tutaj też Wam nie powiem, jaką metodą, bo nie lubię tego mówić, nie lubię nazywać metody, dlatego że każde usta są inne. Wiem, że u Kasi będzie więcej takich nakłuć od góry, czyli powiedzmy bardziej w stylu Russian Lips, powiedzmy pod tym kątem, żeby właśnie bardziej te usta wywinąć do góry, ale to nie będzie tylko takie ukucie, będzie to technika połączona i znowu będę patrzyła, jak te usta reagują. Jeśli będę chciała nakłuć je z innej strony, w inny sposób, bo będę widziała taką potrzebę, to tak po prostu zrobię, więc też nie idźcie ślepo w te nazwy modnych zabiegów powiększania ust, bo wszystko ma być znowu naturalnie, pięknie dla Was i macie Wy w tym wyglądać dobrze, a nie ma być to podpisane jedną konkretną nazwą. Dobra, to w sumie teraz tak, nakładam znieczulenie, bo w zasadzie tak, znieczulenie jest w kremie i jest to znieczulenie, które jest wystarczające, a ja zaczynam już znieczulać. I teraz czekamy, aż zadziała.
A few moments later.
Już jesteśmy po. I teraz pierwsze spojrzenie do lusterka.
Ja cię! Ładne są. Zatkało mnie. Podobają mi się. Super są. Bardzo się cieszę, że są takie, że je widać. Te kąciki się chowały strasznie.
Kąciki się chowały, kąciki wywinęłyśmy do góry. Tak samo zrobiliśmy taką półeczkę tutaj pod kącikami, żeby nie opadały tak na dół. Trochę takie wypchnięcie.
Ale mam nawet taki lekki uśmiech, jak się nie uśmiecham. Podniesione są te kąciki.
No. <laughs> Taki wewnętrzny uśmiech.
Podoba mi się. Bardzo, bardzo mi się podoba.
Fajnie.
No są jeszcze takie, czuć ten...
Bo jeszcze są znieczulone, więc jeszcze będzie inne odczucie, no bo są znieczulone, jest ten preparat i znieczulenie w formie kremu i to znieczulenie, które jest w środku, które było w preparacie, więc zawsze będzie trochę teraz inaczej. Może być taka mimika też trochę ograniczona przez to znieczulenie, ale generalnie tutaj już
Podoba mi się. Nie było jakiejś mega mojej reakcji, bo mnie zatkało po prostu.
tak to widać. <laughs> Nie, ale to wiesz, <laughs> już nie oczekuję fanfarów generalnie, więc tutaj tak żeby było dobrze, żeby się czuła dobrze.
Podoba mi się. Bardzo dziękuję.
Kilka takich zaleceń pozabiegowych, czego też się można po zabiegu spodziewać. Po pierwsze, obrzęk pozabiegowy zawsze może być, ten następny dzień, drugi dzień, trzeci dzień po zabiegu może być najgorszy. Mogą być siniaki. U Kasi tutaj, jak widać, <laughs> coś jest delikatny, taki tutaj na dolnej wardze po prawej stronie taki delikatny siniaczek będzie.
Coś jest. Coś jest.
I tutaj zawsze przy ustach, tam gdzie jest igła, obrzęki, siniaki będą zawsze. Po zabiegu. Tutaj Was też odsyłam do dedykowanego filmiku z zaleceniami pozabiegowymi, ale tak pokrótce Wam przypomnę, że po zabiegu przez 3 dni przynajmniej unikamy picia i jedzenia rzeczy gorących, rzeczy pikantnych, alkoholu. Nie całujemy się namiętnie, nie robimy dzióbków, nie pijemy przez słomkę, nie angażujemy za mocno ust do pracy, nie podrażniamy ich. To jest takie, powiedzmy, zasada najważniejsza do przestrzegania. Rzeczy takich mało mówionych. Przez 2 tygodnie unikamy stomatologów, unikamy leczenia dentystycznego, unikamy nawet czyszczenia zębów. Nie, że szczoteczką normalnie wieczorem, tylko takiego stomatologicznego. I to przez 2 tygodnie. Druga rzecz ważna, co jest też częstym błędem po zabiegu, nie robimy żadnych chłodnych okładów. Kwas hialuronowy to jest żel, który zachowuje się jak taka galaretka, którą jak włożymy do lodówki, to stężenie będzie twardsze i tak samo to się może stać z naszym kwasem w ustach, czyli może się zrobić twardszy, może się stężyć, może zrobić się grudka, a tego nie chcemy, czyli unikamy chłodnych okładów. No i w sumie tyle. Z Kasią się później widzę 2 tygodnie po zabiegu, żeby wszystko jeszcze sprawdzić i zobaczyć. Na sam zabieg zużyliśmy 0,9 ml kwasu hialuronowego, więc taki właśnie prawie cały 1 ml, tak właśnie odnosząc się do tego pytania wcześniejszego, ile nam preparatu pójdzie. A teraz przejdźmy do Kasi, która już trochę może odetchnęła z emocji. Powiedz mi, Kasiu, jeśli chodzi o ból, dyskomfort, bo to jest też częstym pytaniem od pacjentów, czy powiększanie ust boli, powiedz mi, co czułaś, jak się czułaś podczas zabiegu, co towarzyszyło Ci duszy wtedy?
No to pierwsze ukłucie, jak mówiłaś, to faktycznie było takie bardziej wyczuwalne, ale później już tak bardzo znośnie. To nie było, nawet nie gniotłam za bardzo piłek. <laughs> To nie było takie, żebym miała taki ból nie do zniesienia, ale taki minimalny dyskomfort. Wiadomo, że każdy, ja ogólnie mam wysoki próg bólu, także znośnie.
To też jest ważne, że każdy ma inny próg bólu, u każdego może być mniej znośnie lub bardziej znośnie, ale generalnie raczej u wszystkich jest znośnie. A powiedz mi, jakbyś miała tak to opisać na skali bólu, kiedy 0 to jest, że nic Ci nie boli, a 10 to jest największy ból, jaki możesz sobie wyobrazić.
4.
Dobra. To widzicie, 4 całkiem znośnie. Podczas zabiegu nie było żadnych krzyków, płaczów ani nic takiego. Kasia była bardzo dzielna. <laughs> Z zaleceń też bardzo ważnych, o czym nie powiedziałam Wam przed chwilą, to jest to, że trzeba wypijać dużą ilość wody, to jest takie 2 litry samej wody, nie licząc zupy, kawy, herbaty dziennie, żeby ten kwas tak ładniej się wpoił w usta, żeby to gojenie było lepsze i żeby efekt po prostu był jak największy możemy uzyskać. Dzięki wielkie za dzisiaj. Bardzo dziękuję Kasi za to, że poświęciła swój czas, za to, że też chciała się pokazać Wam przy takim zabiegu. Więc wielkie oklaski, byłaś bardzo dzielna, nie dałaś po sobie poznać żadnego stresu ani nic.
To ja dziękuję.
Odsyłam Was teraz zarówno do profilu Kasi, który znajdziecie tutaj, i do moich kolejnych filmików, w tym także o zaleceniach po zabiegu modelowania ust. Do zobaczenia. <laughs>